Moi drodzy, zapraszam na kolejną pogadankę poświęconą trudnościom i rozterkom translatorskim, ale tym razem powędrujemy w krainę poezji religijnej. Dzisiejszy materiał niech wolno mi będzie poświęcić kwestii, która odbiła się szerszym echem wśród szanownych odbiorców polskiej wersji kanonu pokajannego świętego Andrzeja, arcybiskupa wczesnośredniowiecznej Krety, to jest kwestii brzmienia polskiej wersji refrenu Zmiłuj się, o Boże, Boże mój. Tym bardziej, że we wspomnianym tłumaczeniu prosiliśmy o uwagi i obiecaliśmy się do nich odnieść. Materiałów wbrew pozorom jest sporo, zatem do dzieła. Refren Pomiłuj mia Boże, pomiłuj mia. Zgodnie z definicją słownika języka polskiego, refren wers lub kilka wersów w utworze poetyckim wyodrębnionych kompozycyjnie, powtarzających się w określonych odstępach. Jak ulał. Ów refren w naszym tłumaczeniu przyjął brzmienie Zmiłuj się, o Boże, Boże mój. Dlaczego? Zanim odpowiem na to pytanie, pragnę zaznaczyć, że to tylko propozycja, poddana pod ocenę szanownych odbiorców przy publikacji wersji audio. Na 2400 wyświetleń, są to dane na 2 tygodnie po publikacji, dotarły do nas 3 głosy krytyczne. Do rzeczy. Przyjrzyjmy się owej frazie w wersji cerkiewnosłowiańskiej, która posłużyła za podstawę tłumaczenia na polski. Pomiłuj mia Boże, po czym następuje powtórzenie Pomiłuj mia. Pierwszy człon jest tu rdzeniem. Łatwo zlokalizować jego źródłosłów. Psalm 50 w numeracji Septuaginty, czyli w tej, którą posługuje się Kościół Wschodni, brzmi Pomiłuj mia Boże, czyli zmiłuj się nade mną Boże, miserere mei. W tekście greckim czytamy to samo, eleison me o theos. To zwrot rozpoznawalny na całym świecie. To hasło, zwrot, klucz, fundament wielu utworów, osnowa modlitw, aklamacji liturgicznych. W badaniach literackich, historycznych i muzykologicznych określa się to terminem incipit, od łacińskiego zaczyna się, od incipere, zaczynać, i odnosi do pierwszych słów tekstu literackiego lub naukowego, dokumentu lub początku tekstu muzycznego. I kolejna rzecz. Osobiście widziałbym w tym zwrocie również lekkie echo drugiej części modlitwy Jezusowej: Panie Jezu Chryste, Synu Boży, zmiłuj się nade mną. Co za tym przemawia? Punkty wspólne. Zmiłuj się nade mną, a także wielość powtórzeń w określonym, charakterystycznym rytmie. Sięgnijmy zatem po dwa fachowe teksty. Do opracowania metropolity Nowej Smyrny Symeona i analizy Wielkiego Kanonu autorstwa polskiego teologa, bizantologa, profesora Krzysztofa Leśniewskiego. Na co zwraca uwagę metropolita Symeon w kontekście wartości literackiej utworu, dzięki czemu w dużej mierze ów kanon uzyskał miano wielkiego? Cytuję. Jeśli chodzi o elementy poetyckie, trzeba podkreślić, iż Wielki Kanon jest dziełem charakteryzującym się szybkim rytmem, bogatym liryzmem i wieloma elementami poetyckimi. Żywe opisy, uderzające obrazy, mnogość przykładów, udana symbolika i żywy, a zarazem prosty język dodają wierszowi wyjątkowego piękna i wdzięku. Dokładniej rzecz ujmując, jeśli chodzi o elementy poetyckie, obserwujemy izosylabizm, Tu mój dodatek, czyli występowanie jednakowej liczby sylab we wszystkich wersach, na przykład we fraszce Marii Jasnorzewskiej-Pawlikowskiej pod tytułem Mól, która brzmi Mól ogląda mut żurnale, czyli 1, 3, 1, 3. Wróćmy do Symeona. Święty Andrzej starannie przestrzega izosylabowej harmonii między hymnami i troparionami. Nierzadko spotykamy się z powtórzeniami, często z rymami, a jeszcze częściej z aliteracją. I znowu wtrącę, wszystkie słowa w zdaniu zaczynają się na tę samą literę, na przykład Wacek waży wieczorem warzywa. I znów metropolita Symeon. Zadawanie pytań i wprowadzenie dialogów, do których poeta często się ucieka, nadaje kanonowi intensywny dramatyzm. Styl kanonu jest szczególnie żywy i ozdobny. Wdzięk i piękno zapewniają poetyckie obrazy, porównania, imponujące przymiotniki, których jest mnóstwo, oraz piękne, rzadkie słowa, których używa. Wielki Kanon jest dziełem rzadkiej sztuki poetyckiej. Zatem, jak wynika z zacytowanego materiału, mamy do czynienia z wysokiej klasy utworem poetyckim, co, mam nadzieję, nie ulega już wątpliwości. Niestety sporo z poetyckości kanonu już nam uciekło, choćby z racji tego, że tłumaczenie cerkiewnosłowiańskie oddało tylko treść, gubiąc w procesie tłumaczenia smaczki liryczne, figury poetyckie, owe aliteracje czy rymy. Ale tekst w dalszym ciągu posiada przecież swą poetykę. I rzecz druga. Osobista relacja z Bogiem. Dla odmiany jako pierwszy zacytujmy fragment analizy profesora Krzysztofa Leśniewskiego. Cytuję. To arcydzieło bizantyjskiej hymnografii zostało zbudowane z bardzo bliskiego i intymnego badania Biblii. Należy podkreślić, że dzieło to ma bardzo osobisty charakter, osobisty ton. Być może święty Andrzej początkowo napisał je na własny użytek. W ten sposób szukał mądrości dla własnego życia i zachęcał sam siebie do pełniejszego miłowania Boga. Cały tekst Wielkiego Kanonu jest dowodem wielkiej zażyłości jego autora z Bogiem w Trójcy Świętej. W podobnym tonie wypowiada się metropolita Symeon. Zacytujmy. Konieczne jest poczynienie następującego wyjaśnienia. Święty Andrzej mówi w pierwszej osobie. Opisuje swój stan psychiczny w najciemniejszych barwach. Przypisuje sobie zbrodnie i najcięższe grzechy, które popełnił. Już samą swobodą, jaką posiada jako poeta i pokorą, która go wyróżnia, przedstawia nam człowieka zniewolonego przez grzech, z całą głębią i rozmiarem jego zepsucia, a nawet z jego pełną cierpień próbą powrotu przez bolesną drogę pokuty do Boga. Czyni to stosując w wypowiedziach narrację w pierwszej osobie i mówiąc tak, jakby mówił o sobie. Koniec cytatu. No dobrze. Sporo już na temat poetyki kanonu wiemy, dostrzegamy również owe personalne relacje, westchnienia z głębi duszy wypowiadane w pierwszej osobie. To kolejna cecha tego utworu, według mnie jego wizytówka. Bogaci o te wiadomości powróćmy zatem do wyłuszczenia powodów, dla których refren przyjął akurat takie, a nie inne brzmienie. Zmiłuj się, o Boże, Boże mój.
Dla porządku przetłumaczmy z pełną starannością refren wersji cerkiewnosłowiańskiej, ponieważ do melodii w tej wersji będziemy się odnosić. W dodatku do tejże melodii zostały przetłumaczone i zharmonizowane irmosy naszego tłumaczenia. Pomiłuj mia Boże, pomiłuj mia, czyli zmiłuj się nade mną Boże, zmiłuj się nade mną. Policzmy sylaby, aż 14. Ale przecież refren słowiański liczy sobie zaledwie 10. Rozumiem, że ktoś może opowiadać się za tłumaczeniem dosłownym owego refrenu. Tak się składa, że w odpowiedzi na prośbę o uwagi do naszego tłumaczenia odbiorca o niku wielkie J. Wielkie K. Pod wersją audio kanonu zamieścił komentarz, cytuję. Moim zdaniem w refrenie bardziej odpowiednie i zgodne z oryginałem byłoby powtórzenie zmiłuj się zamiast Boże mój, a więc zmiłuj się o Boże, zmiłuj się. Koniec cytatu. Dobrze, zostańmy zatem przy tej wersji. Ale wówczas powstaje pytanie, w imię czego jesteśmy gotowi skrócić refren do formy zmiłuj się o Boże, zmiłuj się? Co się dzieje z naszym pokajannym wezwaniem do Boga? Śmiało ingerujemy w Dawidowy tekst źródłowy zmiłuj się nade mną, a to przecież rdzeń owego pokajannego wezwania z tekstu kanonu. Co otrzymujemy? Pozbawiamy się w tym przypadku akcentowania osobistej relacji zmiłuj się nade mną i to dwukrotnie w każdym refrenie, która tak mocno jest podkreślona w owym źródłowym psalmie i w tekstach władyki Symeona i profesora Leśniewskiego. Nie jest to drobiazg wbrew pozorom. Jeśli przyjrzeć się uważnie kanonowi, cały jest przesycony tą osobistą relacją z Bogiem. Cytuję: przyjmij moje serdeczne wyznanie. Nie ma nikogo, kto by zgrzeszył bardziej niż ja. Powiem więcej. To fundament owych modlitewnych westchnień. Według mnie w proponowanej i sugerowanej przez niektórych słuchaczy formie zmiłuj się o Boże, zmiłuj się, tracimy sporo. Teoria przekładu zna pojęcie dominanta semantyczna. Tu zacytuję za Stanisławem Barańczakiem. Nie chcę zanudzać szanownych słuchaczy, więc skrótowo tylko przybliżę zagadnienie. Cytuję. Należy odrzucić dawno już skompromitowany podział na treść i formę. Zastąpić go powinno ogólne pojęcie znaczenia rozumianego jako pełnia semantycznego potencjału, zawierająca się zarówno w dostępnych w lekturze słowach i zdaniach, jak i w poetyckiej organizacji wypowiedzi. Każdy element składowy może dzięki odpowiedniej organizacji tekstu wziąć udział w procesie wytwarzania znaczeń. Cytuję za Stanisławem Barańczakiem, ocalone w tłumaczeniu, wydawnictwo A5 Kraków 2004 rok. Serdecznie polecam tę pozycję, ja od niej zacząłem swoją przygodę z tłumaczeniami. Z polskiego na nasze, w interesującej nas wypowiedzi poetyckiej wszystko gra wielką rolę i przekaz tekstu, i jego forma, powtórzenie, i melodia, czyli rytm i dynamika. Jak zatem brzmi nasze zadanie? Chcemy wytworzyć adekwatne znaczenie w języku polskim. Podsumujmy. 1. Cytat z Psalmu 50, czyli osobista, pokajanna relacja z Bogiem. 2. Powtórzenie na końcu wersetu.
3. Liczba sylab, optymalnie 10. I 4. Charakterystyczna, rytmiczna melodia znana w naszym kręgu kulturowym. Otóż i jest nasza dominanta. I to, według mnie, musimy oddać w tłumaczeniu. A rzecz kolejna, dla której pragnąłem uniknąć proponowanej przez niektórych z Was, moi drodzy, formy zmiłuj się, o Boże, zmiłuj się. Rzecz jasna, to właśnie ona jako pierwsza przychodzi do głowy przy próbie tłumaczenia i jest to zupełnie naturalne. Ale oprócz konieczności oddania relacji personalnej autora i niepowetowanej straty przekazu w przypadku jej braku, warto wiedzieć, że istnieją w poezji pewne reguły, niektóre pisane, inne tak oczywiste, że spisywane być nie muszą. Zakończenie wersetu na się, czego jak czego. Ale takiej formy w poezji unikamy. Znacie jakieś wiersze lub utwory z wyższej półki, gdzie takowa konstrukcja występuje? Od kilku lat podpatrując pracę uznanych tłumaczy, mam na myśli poezję, nie natknąłem się na podobną konstrukcję, bowiem zdarza się niezmiernie rzadko, a przychodzi mi na myśl jeden utwór, znany i lubiany. Sam również bardzo go lubię, ale grupa Czerwone Gitary skutecznie nadrabia melodią, manierą wykonania, opisywanymi emocjami. Sama zaś forma wiersza jest jaka jest. Wiersz pod tytułem Historia jednej znajomości. Morza szum, ptaków śpiew, złota plaża pośród drzew, wszystko to w letnie dni przypomina ciebie mi, przypomina ciebie mi. I druga zwrotka. Szłaś przez skwer, z tyłu pies, głos wybrzeża w pysku niósł, wtedy to pierwszy raz uśmiechnęłaś do mnie się, uśmiechnęłaś do mnie się. W sposób jednoznaczny się kojarzy się z rymem ubogim, który do kanonu, nie zapominajmy o tym, że mimo iż utracił sporo z formy poetyckiej, to nie utracił poetyki tekstu, po prostu nie przystaje. Proszę zwrócić uwagę, że na 250 troparionów w naszym tłumaczeniu zaledwie dwa z nich kończą się zaimkiem zwrotnym się. Tu natomiast forma zmiłuj się, o Boże, zmiłuj się byłaby powtarzana setki razy. A przecież świat cerkwi, świat liturgii to harmonia, piękno, które tak zabiegamy i które tak nas przyciąga. Cytuję, nie wiedzieliśmy, czyśmy na niebie, czy na ziemi, jak wspominali swoje wejście do Hagii Sofii w Konstantynopolu posłowie świętego księcia Włodzimierza. Kanon ikonograficzny, architektoniczny, ceremoniał liturgii, cała etykieta przestrzeni sakralnej, jakże tego pilnujemy, jakże potrafimy być wrażliwi na jakiekolwiek próby odejścia od tych norm, z jakim pietyzmem w końcu odnosimy się do tego dziedzictwa tradycji. Przecież kanon, jak już wiemy, jest taką perełką. Oczywiście można się tu spierać, na ile prawa poezji dotyczą tekstów liturgicznych, w jakim stopniu możliwy jest i czy w ogóle możliwy jest kompromis. Czy te prawa są obowiązujące w takim samym stopniu jak na przykład reguły ortografii? Nie nam to rozstrzygać. Nasza rola proponować pewne rozwiązania i poddawać je pod dyskusję, opierając się rzecz jasna na odpowiednich argumentach, czemu w swym zamyśle ma służyć niniejsza pogadanka. Skąd natomiast taka forma w naszym refrenie zmiłuj się, o Boże, Boże mój? Fakt, również pomijamy element owego rdzenia, źródłosłowu z Psalmu 50, zmiłuj się nade mną, Boże. Przyczyna ku temu Prozaiczna, brak miejsca w naszym szablonie planowanego refrenu, ale przecież zaimek mój pozwala na oddanie owej niezbędnej, charakterystycznej, osobistej relacji ze Stwórcą, czyli kompensuje w jakiś sposób utratę nade mną. W dodatku bardzo udanie i zarazem naturalnie występuje z powtórzeniem. Przecież tymi słowami rozpoczyna się Psalm 21. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Poza tym błyskawicznie kojarzymy go z tragedią pozostawienia przez Boga. Tak bowiem brzmią słowa Chrystusa na krzyżu, zapisane w Ewangelii Mateusza. Otrzymujemy muzycznie 9 sylab, ale dwukrotne Boże pozwala rozciągnąć frazę. W dodatku cały werset jest zwarty, energiczny, rytmiczny, łatwy w powtórzeniu. No i dobrze brzmi. Co jest nie mniej ważne, ale to subiektywna opinia. Ot i cała filozofia tego tłumaczenia. Można je przyjąć, można odrzucić, można zaproponować lepsze. W końcu ilu ludzi, tyle opinii. Nasza, a wypowiadam te słowa w imieniu Kolegium Translatorskiego, jest zaledwie jedną z nich. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia, ściskam Was mocno.